W przeciwieństwie do takich Stanów Zjednoczonych, gdzie od początku polować mógł każdy, u nas dostęp do dzikiej zwierzyny przez większość czasu zarezerwowany był dla królów, szlachty, polityków czy majętnych biznesmenów. To sprawiło, że w Ameryce Północnej myśliwi są poważani i lubiani, a u nas są kojarzeni z zamkniętym, niedostępnym środowiskiem. I choć w tej kwestii wiele zmieniło się na lepsze, to są mity, które będą musiały obalać następne pokolenia.